Witam serdecznie wszystkich spod znaku Raka. Nadchodzi powolutku kwiecień, więc zadajmy pytanie, cóż tego kwietnia będzie się działo w waszym życiu. Tak, zaczniemy od karty, która będzie dominującym wpływem w tym nadchodzącym czasie, tego miesiąca, i to jest karta głupca. To bardzo ciekawie, jeżeli mamy tu kartę głupca, to nie znaczy, że nagle wam, wiecie, wyparuje trzydzieści I Q, nie? <laughs> Tylko, no mam nadzieję, ale karta głupca wskazuje na to, że jednak ten miesiąc będzie taki troszkę bardziej na luzie, tak? Ale... I tu jest druga taka strona medalu. E, warto będzie w takich sprawach, które jednak, okej, będą poważniejsze raki, e, gdzie, no wiecie, no, możecie sobie brać na luz pewne rzeczy, ale pewnych no nie za bardzo, e, to tutaj będzie warto jednak e, poświęcić troszkę więcej uwagi pewnym tym sprawom, e, żeby pewnie czegoś nie przeoczyć, żeby no nie popełnić po prostu jakiegoś konkretnego błędu, e, nie przegapić możliwości i tak dalej, i tak dalej. Zobaczymy, na co ten głupiec będzie mógł tutaj przyświecać. Mamy przepiękne tutaj światło już pierwszy raz od bardzo, bardzo dawna. W tej porze, porze roku zaczyna coś świecić, tak? Ale no zobaczymy. Zobaczymy teraz też, jak będą się układały karty dla Was w tych sprawach takich, powiedzmy, przyziemnych, tak, związanych z pracą i obowiązkami, bo praca to także obowiązek raki, a, a także finansami, waszymi planami, przedsięwzięciami. Wy w tym czasie możecie dać lajka, pomyśleć, czy nie będziecie chcieli, wiecie, skomentować albo zasubskrybować kanału, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście, ale zobaczmy, cóż tutaj już nam się na stole układa. Mhm, mhm, mhm. Dobra. Okej, już powolutku tu widzę. Pierwsza rzecz, wydaje się, że w tych sprawach obowiązków, no to ten głupiec tu będzie przyświecał całkiem dobrze. Wasze nie będzie aż to tak męczący i aż tak napięty miesiąc, jakby można było się obawiać, jakby, nie wiem, ktoś tam wam e, wywróżył z fusów, e, chociaż wróżenie z fusów to też jakaś metoda jest, ale ogólnie będzie to całkiem spokojny miesiąc, nawet jeżeli ktoś gdzieś tam w pracy mówi, że przygotujcie się na kwiecień, będzie wejście tutaj na pełnej, nie powiem na czym, ale tu trzeba popatrzeć też na to, że będzie pewna zmiana, tak? I to taka zmiana, która może, może, tylko może sugeruje, że macie tu możliwość uzyskania jakichś większych pieniędzy. Nie wiem, jak tu na przykład w tych kwestiach pracy taka zmiana mogłaby w każdym przypadku wyglądać, ale to mogłoby być nawet, wiecie, rozpoczęcie nowej pracy, tak? Albo dowiedzenie się, że zmieniacie pracę, tak? Szukaliście czegoś nowego i tu się pojawia szansa na zmianę, się pojawia szansa na rozwój, który będzie także płacił lepiej i wtedy akurat ten głupiec z tą czwórką mieczy to aż tak źle by nie wyglądał, no bo tak, no bo jak zaczynamy gdzieś nową pracę, często jest ten okres taki troszkę przygotowawczy, wdrażanie i tak dalej, nie ma jeszcze, nie ma jeszcze tutaj aż takiego natężenia, nie ma aż takiego wdrożenia wielkiego w to, co trzeba robić i te obowiązki no trochę są lżejsze, to by pasowało. Pasowałoby także to, że jeżeli no zmieniacie pracę, tak, macie jakieś wypowiedzenie czy coś takiego, to też wiele więcej, to też można trochę tak na luz sobie dać, tak? Te ostatnie, ostatni czas. Ja nie mówię, żebyście od razu tu cokolwiek olewali, ale raki, jeżeli jesteście w takim etapie, no to tu by może faktycznie to sugerowało zmianę albo poprawę w tej materii, ale to może być też poprawa jakiejś ważnej dla was rzeczy, tak? Bo okej, pieniądze są ważne w pracy i na przykład podwyżkę i pytanie o podwyżkę, bo tutaj akurat kwiecień byłby dobry na to właśnie, żeby zrobić takie coś, żeby podpytać, czy tu nie ma możliwości, wiecie, lepszego docenienia was, raki, w pracy, ale ta szóstka denarów także może mówić o tym, że coś, co jest dla was też istotne w pracy, nie tylko te pieniądze, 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 także będzie wam dane, jeżeli tu, jeżeli odrobinę chociaż się o to postaracie, tak? Mówię odrobinę, bo karta śmierci, ona mówi często, że pewne rzeczy przychodzą naturalnym torem, ale jednak trzeba wejść na ten tor. Tak? Trzeba jednak wykonać jakiś ruch, żeby z tego skorzystać, tak? A nie tylko patrzeć, jak wam to mija na takiej rzece, wiecie, nie? I okazja odpłynęła. Więc może ten głupiec tutaj, wiecie, sugeruje, że po pierwsze pracy jakoś specjalnie wiele nie będzie, to na pewno, tu nawet ta czwórka mieczy podkreśla, ale też, żeby nie przegapić, jeżeli idzie właśnie taka okazja, wam tam kanałem spływa w beczce i żebyście jej nie przegapili. Jeżeli chodzi o sprawy finansowe, tutaj karty mówią, ok, pierwsza rzecz, że będziecie dobrymi zarządcami swoich finansów, raki, tak? E, widzę, że będziecie podejmowali mądre decyzje, tak te długofalowe, jak ten król pucharów tu mówi, jak i te takie drobniejsze. Więc jeżeli macie w planach jakieś takie decyzje podjęcia, albo chcecie coś kupić na przykład drobnego, może nawet nie, nie tak drobnego, tak? E, ale to widzę, że ten czas kwietniowy jest, raki, dla Was sprzyjający podejmowania takich decyzji i wydatkowania, tak też ja bym powiedział, bo puchary często mówią o tym, żeby to było wydatkowanie pieniędzy dla, na, na siebie. Tak? Więc jeżeli chcecie sprawić sobie jakąś przyjemność, chcecie zrobić tak, żeby No właśnie, chcecie wydać pieniądze w taki sposób, żeby z tego coś uzyskać dla siebie, nie wiem, pójść tam e, się zrobić nabóstwo, albo idzie, no wiecie, wiosna w sumie to w marcu już idzie, ale w kwietniu no już idzie, powiedzmy, ten okres e, ciepły, o, nazwijmy to tak. Może warto wtedy, wiecie, zrobić sobie, obkupić się tam w ciuchy jakieś pozytywnie e, już kolorowe i, i lżejsze troszkę niż te ciężkie pałaty, które nosimy w, przez połowę roku w naszym kraju. Więc no, nie bójcie się podejmować takiej decyzji i wydawać na to pieniądze, oczywiście w miarę rozsądku, tak? Ja tu podkreślam to <laughs> właśnie piętnastoma linijkami, że w ramach rozsądku i tego zdrowego, żeby to robić. A nie mówcie potem, o, ale Kosma Mykowski mi powiedział, żebym wydał wszystkie pieniądze na super ciuszki, nie? No dobra, możecie tak powiedzieć, ale to, <laughs> ktoś wam może uwierzy, ale no, potem popatrzy, no dobra, no, słucha, słucha łysego człowieka z internetu. Ale do, <laughs> no dobrze, cieszę się, że mnie słuchacie. Karta Księżyca jeszcze tutaj jest i ona no, może wskazywać na dwie rzeczy. Jeżeli jest jakaś sprawa dość istotna finansowo i was troszkę trapi, możecie iść za swoim instynktem. To może mówić o tym, ale karta Księżyca mówi też, żeby nie lekceważyć jakiejś takiej kwestii, gdzie coś wam podpowiada, hmm, czy ja zgubiłem tam sto złotych, tak? Czy ja nie powinienem na przykład może opłacić tego? Czy em, przypadkiem nie nachodzi już ta pora w roku, kiedy mam płacić podatki? Żebyście nie zapomnieli o tych takich rzeczach, które z tyłu głowy wam em, no, mówią, tak, pewne rzeczy, ale no, może ten bieg codzienności was troszkę no, przyćmi te, te, te myśli i te, te, te słowa i czasami mogłyby wypaść z głowy, bo ten głupiec właśnie no, no, w pracy może nie ma jakiegoś wielkiego, wielkiego pędu, to i może w życiu tak tym finansowym troszkę spowolniliście procesy myślowe. Tu ten głupiec może też o tym sugerować. Ale e, że warto po prostu sprawdzić, czy wszystko macie popłacone, tak, e, raki. E, to chcę przekazać. I teraz tak, plany przedsięwzięcia. Plany przedsięwzięcia. Kwiecień jest dobry dla Was, żeby rozpoczynać wszelkiego rodzaju przedsięwzięcia, które by może miały Was rozwinąć albo dać w przyszłości ewentualnie szansę na uzyskanie jakichś korzyści materialnych, tak? Więc to nie jest powiedziane tu Tu nie jest powiedziane tu w, w tej sferze finansowej, w tym rozkładzie, gdyż prawdopodobnie to by było działanie takie naprawdę długofalowe. To by było właśnie, nie wiem, pójście i próbę podniesienia własnych kompetencji, które by ewentualnie potem można było spieniężyć w własnej firmie, tak, w której się pracuje. Albo nauczenie się czegoś nowego, tak, co by dało Wam jakąś konkretną umiejętność, którą dałoby się potem w jakiś sposób wykorzystać, już nawet może niekoniecznie finansowo, że będziecie potem, wiecie, nauczycie się grać na klarnecie, zaczniecie taką naukę i potem, żebyście, wiecie, nie, nie musieli um, zmieniać swojej pracy, chyba że będziecie chcieli na ten, na, na nagranie gdzieś tam na rogu ulicy jakiejś, nie? I zbieranie tam do bereciku tych pieniążków. No wiecie, można, tak, ale chodzi o to, że jest to dobry czas na rozwój, także taki, który Wam może przynieść potem e, jakieś korzyści majątkowe także, ale tak naprawdę chodzi o to, że rozwinie Was, doda Wam jakieś umiejętności, poprawi jakieś umiejętności, więc kwiecień też jest na przykład dobrym czasem e, w, w takim prostym przykładzie, nie wiem, zaczęcia diety jakiejś, tak, albo zaczęcia jakiegoś sportu, e, zainteresowania się, no nie wiem, czytaniem e, jakichś e, tutaj poradników może, albo rozwinięcie się jako kucharz w domu. No, ogólnie wszystkiego tego, co poprawi wasze umiejętności, bo nie tylko będzie to przydatne faktycznie w przyszłości, ale też wyjątkowo szybko będzie wam to przychodziło i wyjątkowo łatwo, tak? I tu jeszcze karty mówią poza po tym głosem, żeby rozpoczynać jakieś takie plany, jeżeli macie, albo takie rzeczy, które wam chodzą po głowie. Może mieliście postanowienie noworoczne, ale z niego zrezygnowaliście, to, że warto to zaczynać, albo wrócić do tego. Ale tu jeszcze Królowa Pucharów mówi o tym, że jakiś taki plan, który jest powiązany z osobą dla was ważną, tak? Uczuciowo, emocjonalnie, wiecie, to może być babcia, to może być wasza żona albo mąż, tak? Tu widzę, że też on pójdzie całkiem dobrze. To może być, wiecie, umówienie się na jakąś randkę, umówienie się na jakąś tu okazję, na jakieś urodziny, pójście właśnie do cioci na imieniny. E, tak, i tu będzie też ta realizacja tego planu całkiem fajnie przebiegnie e, i będzie to fajne, ciepłe takie, ciepłe emocjonalnie przeżycie raki, tak? Ale przejdźmy dalej do rozkładu. Nie wyskoczyłaś karto w pełni, więc cię nie będziemy brali pod uwagę. Ale przejdźmy do kontaktu z bliskimi, rodziną, przyjaciółmi. Tutaj mamy trójeczkę pucharów, jest karta pustelnika, jest także dziewiątka pucharów. Bardzo, bardzo fajnie. A także kontakt na ważną relację, tak? Rozkład na ważną relację, tą, która w tym momencie Was bardzo zajmuje. Bardzo często jest to relacja <clears throat> Bardzo często jest to relacja romantyczna, tak? E, może to być, wiecie, wasz partner, który jest dla was w tym momencie tą osobą taką najważniejszą w życiu. Może to być relacja z waszym dzieckiem, to może być relacja z osobą, e, którą... E, zaczynacie jakąś, no, znajomość dopiero i okej, byście chcieli, żeby z tego wyniknęło coś romantycznego, ale może jeszcze niekoniecznie od razu o tym rozmawiajmy, tak? E, niekoniecznie jeszcze od razu to taki, e, tak wygląda. I teraz tak, jeżeli chodzi o kontakt z bliskimi, rodziną, przyjaciółmi, bardzo fajnie, tutaj może faktycznie nawet przełoży się ten plan, e, tak, tego kontaktu z ważną dla was osobą, bo karty mówią o tym, że jakieś wasze, po pierwsze, będzie, jak będą spotkania, albo spotkanie jedno, tak, ale naprawdę wtedy bardzo przyjemne, które będziecie się cieszyć. Trójka pucharów mówi o po prostu udanej imprezie, tak, czyli no ale koniecznie, koniecznie od razu imprezie takiej, wiecie, tam disco, uhu, nie, i tam neony walą, ale może to być, wiecie, impreza rodzinna, to może być randka także, wiecie, w tym wypadku, no z bliską osobą to może akurat, to może nie randka, ale z kimś z rodziny, ale w sensie na przykład właśnie jakieś te urodziny u kogoś z rodziny bliskiej, u babci, tak. Taka, taka bardzo miła, fajna okazja spędzona z ludźmi lub z człowiekiem, tak? O to mi chodzi. Dziewiątka pucharów za to mówi o tym, że coś, coś, co wy podejrzewaliście, bo mamy tutaj pustelnika, czyli że coś, co wy podejrzewaliście, że wśród tych bliskich rodziny się wydarzy, albo się już wydarzyło, ale jeszcze wam nie powiedzieli, tak, to będzie miało miejsce. Będziecie mieli, będziecie mieli po prostu rację, będziecie mogli powiedzieć, a wiedziałem, albo a nie mówiłem, nie? Więc to jest coś fajnego, po pierwsze, tak? Mówię po prostu, że to jest coś fajnego, coś, co sprawi wam także radość, więc to nie jest tak, że martwicie się, ojej, temu tam go wyrzucą z pracy i tak, a, a nie mówiłem, to będzie, a, a nie mówiłem, wiecie, w tym sensie, tak? Więc jakaś fajna, fajne wydarzenie, fajna nowina, prawdopodobnie taka, którą gdzieś tam podejrzewaliście, że idzie, widzieliście już jakieś znaki. Te osoby, które były zainteresowane, może niekoniecznie nawet o tym wiedziały, a wy wiedzieliście. Jak sobie na przykład, o, tam dwója, dwójka przyjaciół się tam spotyka i tak, o, oni chyba idą, oni będą parą, tak, w przyszłości, nie? E, a oni, nie, no, oczywiście, że nie, nie. A tu pyk i w kwietniu może już nawet jakieś oznajmienie, że się tu będą hajtać za dwa tygodnie. No może nie aż tak bardzo, ale, ale to może też być informacja o tym, że będzie tu jakieś oświadczyny, będzie tu jakaś właśnie impreza, jakieś może, nie wiem, że dziecko idzie w drodze. Sami dobrze wiecie tego typu sprawy, ale to będzie bardzo szczęśliwe i bardzo radosne dla Was.
Ta wiadomość, nie? Sama w sobie, a po drugie będziecie, a coś przeczuwałem, nie? E, dobra, przejdźmy dalej i tutaj mamy ten kontakt na tą, z tą ważną osobą dla nas, tą ważną relacją e, raki i tak naprawdę ja zacznę może od tego, że jeżeli jest, szukacie dopiero kogoś, tak? Jeżeli no, chcielibyście poznać tą bliską osobę, taką rela- tą relację nawiązać taką właśnie bliższą, albo znacie już taką osobę, ale byście chcieli, żeby z nią ta wasza znajomość poszła w tym kierunku, to kwiecień jest do tego idealny i żadne przeszkody wam nie staną na drodze, żeby to osiągnąć. Więc jeżeli nawet tam będą jakieś trudności w spotkaniu się, bo ktoś jest gdzieś na wyjeździe, a, a wam uda się to jakoś obejść, załatwić, może wy pojedziecie do tej osoby, albo ona pojedzie tutaj, uda się to jakoś um, pogodzić. I karty tu mówią właśnie o przezwyciężeniu jakiegoś problemu, a także jeżeli chcecie coś rozwijać, jeżeli chcecie, żeby ta relacja szła w jakimś konkretnym kierunku, kierunku, który no, wy byście, wy byście no właśnie tak liczyli na niego, tak? Bo karta Króla Denaru w tym wypadku mówi, że to by szło po waszej myśli, ale też, że wy byście musieli poniekąd te pierwsze skrzypce grać, tą, z tą inicjatywą wychodzić. Więc tu nie tylko jeżeli chodzi o relacje z zupełnie nowo poznaną osobą, albo wiecie, nawiązanie jakiegoś tutaj romansu, czy, czy, czy stworzenia związku, tu już też z osobą, z którą już jesteście w bliższej relacji, jest mowa o tym, że można poniekąd tak pokierować tą znajomość, tą relację w tym kierunku, którym chcecie, żeby to nie jest to, że chcecie, że będziecie manipulować tą osobą, tak? Bo ona nie będzie robiła nic wbrew swojej woli. Ale jeżeli macie jakiś pomysł, na przykład chcecie namówić męża albo żonę, żeby gdzieś pojechać, no to kwiecień jest idealny do tego, tak? E, może właśnie tu to może nie będzie ten rozwój e, tylko grania na klarnecie, ale na przykład rozwój właśnie, no nie wiem, podróżniczy, może jesteście podróżnikami z partnerem, partnerką e, i teraz no jeszcze nie macie niczego w planach, to wam się tutaj marzy ta, nie wiem, słoneczna bardziej Italia, taka jak mam teraz za plecami prawie, że e, tylko to u nas w Polsce. To wiecie, jest to czas, żeby takie plany wprowadzać w życie, żeby zapoczątkować coś, co będzie się dalej rozwijać. I tu, jeżeli to no, też można przenieść na relację całkowicie platoniczną, jeżeli na przykład chcecie może pokierować, nauczyć swoje dziecko, tak? Bo teraz o, o tą relację wam tu w tym wypadku chodzi tak naprawdę.
To jest no, platoniczna w tym wypadku relacja, ale też jest uczucie, jest miłość. Chcecie pokierować tym swoim synem, tą swoją córką w jakimś kierunku, pokazać mu, mu czy jej zalety z waszego punktu widzenia i tego, żeby też zobaczyli, że wy macie dobre, dobre pomysły albo też macie czasami rację, <laughs> tak? Ja wiem, że dzieci no, nie, nie zawsze tak patrzą na swoich rodziców, więc tu w tym wypadku to też będzie czas do tego, żeby właśnie skłonić kogoś do pójścia w tą dobrą drogę, tak? Więc to akurat bardzo, bardzo fajna, bardzo fajne zestawienie kart. Dobra, moje drogie raki, na koniec postawmy trzy karty, które będą no, wydarzeniami, które będą, jedna będzie niepokojąca, druga będzie taka, która Was bardzo ucieszy, a trzecia to będzie taka, na którą warto zwrócić uwagę, warto, może być czymś, co Was zaskoczy, ale no lepiej, lepiej tutaj zobaczyć, co się dzieje, tak? Żeby nie puścić tego mimochodem. I pierwsza rzecz, która Was troszkę zaniepokoi, jest tutaj dziewiątka mieczy. I ta dziewiątka mieczy może mówić o tym, że dostaniecie jakąś wiadomość, która Was właśnie, no, zaniepokoi, tak? I teraz ja na stole nie widzę specjalnie tego, żeby to było coś tak Was bardzo dotykającego w tym wypadku, Więc, ani waszych takich totalnie najbliższych. Więc w tym wypadku ta dziewiątka mieczy po prostu jest jakąś, jest momentem, w którym dostajecie jakąś wiadomość, która będzie no, dla was smutna, będzie troszkę zaskoczeniem, będzie no, was no, zaniepokoi, ale to będzie dotyczyło pewnie jakiejś osoby albo grupy osób, albo jakiegoś wydarzenia, z którym nie macie bezpośrednio jakiegoś wielkiego kontaktu, tak, nie dotyka was bezpośrednio, ale nadal was to poruszyło, więc jakaś taka rzecz się pojawi, tylko że z dziewiątką mieczy trzeba uważać, bo ona zawsze wygląda straszniej niż potem ostatecznie się okazuje, więc tu e, można, wiecie, tak wziąć, weźcie to sobie do serca, to co teraz powiedziałem. Karta kochanków jako coś, co was bardzo ucieszy, no to okej. No nie będę mówił, to może po prostu oznaczać coś em, z osobą wam tą, wiecie, ukochaną, spędzony czas bardzo, bardzo szczęśliwy, tak? No wy już będziecie wiedzieć, o co chodzi. Ja nie będę tego na antenie mówił, bo jeszcze mnie tutaj zdemotyzują, <laughs> ale karta kochanków, jeżeli nie macie takiej osoby i nie spędzacie z taką osobą czasu, Może też mówić o tym, że z jakiegoś konkretnego, no nazwijmy to testem, czyli sytuacji, gdzie byliście próbowane były wasze umiejętności w jakiś sposób, wyjdziecie, wiecie, obronną ręką i to nawet was troszkę zaskoczy, że wam się udało, w końcu coś, no próbowałem pokonać wujka w szachy od trzydziestu lat, a nagle mi się pierwszy raz udało, nie? <laughs> Więc wykaz waszych umiejętności, wykażecie się swoimi umiejętnościami i uda się wam to osiągnąć i wygrać może nawet coś, tak? Karta dziesiątki buław jako karta takiej rzeczy, która was zaskoczy, albo na którą zwrócić uwagę. I ja tutaj sądzę, że to może współgrać tu z tą kartą głupca. Jeżeli będzie moment, w którym robicie coś faktycznie ważnego, takiego może okej, w pracy przez cały miesiąc będzie spokój, ale będzie jeden taki czas, który załóżmy trzy dni, kiedy będzie tej pracy troszkę więcej, to w tym wypadku faktycznie skupcie się, tak? Nie, nie pozwólcie, żeby to rozespanie przez cały, ty, przez cały miesiąc wpłynęło na was no, negatywnie, żeby was rozproszyło. Więc jak robicie coś faktycznie poważnego, takiego, no nie wiem, z użyciem <laughs> elektronarzędzi, ciężkich maszyn, bądźcie uważni wtedy, bo może to pójść w złą stronę. Ja wiem, że to taka w sumie bardzo oczywista sprawa, ale czasami zapominamy, czasami dajemy się, no właśnie, rozespać, jeżeli niewiele się dzieje, te nasze zmysły są troszkę przytłumione. Dobrze, raki, rozkład dla Was na kwiecień, dużo fajnych rzeczy, pewne niepokojące też, ale na szczęście miejmy nadzieję, że nie aż tak. I ogólnie cieszcie się tym wolniejszym czasem, jeżeli będziecie go mieli i nie będziecie mieli aż tylu obowiązków. Ja jestem Kosma Mykowski, bardzo dziękuję Wam za Wasz czas i mam wielką nadzieję, że zobaczymy się przy następnym. Dzięki. Pa!